Hej, tu bolko7, a to moje newsy. Zaczynamy. Na start wybrałem informację, która może nie jest szokująca, ale mimo wszystko ciekawa, jeśli się tylko nad nią zastanowicie. Polskie studio The Astronauts postanowiło szanować swoich graczy i komunikować się z nimi jak z dorosłymi ludźmi. Wiem, szok. Ale o co w ogóle chodzi? To właśnie oni odpowiadają za Witchfire, strzelankę z elementami RPG. Gameplay macie za mną. Gra wyszła w zeszłym roku i na Steamie zabrała naprawdę dobre opinie. Twórcy obiecali fanom dużą aktualizację, która jednak nie bardzo chce się pojawić. Jeden z update'ów wyszedł w grudniu, ale jego główny element wciąż nie trafił do gry. Deweloper obiecał, że druga część patcha pojawi się wkrótce, ale teraz okazuje się, że tak się nie stanie. I tu widać dorosłe podejście ludzi z The Astronauts. Zamiast rzucać PR-owymi hasłami, po prostu wyjaśnili na swojej stronie, w czym tkwi problem i skąd opóźnienie. Przyznali, że gdy planowali tego patcha, nie byli do końca pewni, ile czasu im to zajmie, ponieważ zawiera on całkowicie nowe elementy gameplayowe i nie chcą wypuścić niedorobionej aktualizacji. Wolą poświęcić więcej czasu, by wszystko było git, a nie jak niektóre studia wydać gniota. Dodatkowo, ponieważ opóźnienie jest już tak spore, postanowili dorzucić jeszcze więcej zawartości. Oprócz zapowiedzianych zmian ulepszą system Fallen Prayers, dodadzą dwie nowe bronie, dwa nowe typy zaklęć i całą masę nowych przedmiotów. Oczywiście pojawią się także poprawki, jak i zmiany w balansie. Polacy pochwalili się również tym, że studio powiększyło się z 12 osób do 24 w zeszłym roku. Dzięki temu liczą, że tempo pracy oraz jakość ich produkcji będzie jeszcze lepsza. Ogólnie podoba mi się bardzo taki sposób komunikacji, że jako dorosły gracz jestem traktowany poważnie. A wy co sądzicie o tym? Czy to jest dobry kierunek do komunikacji z graczami, czy po prostu lepiej nas olewać? A teraz historia stara jak świat, jeśli chodzi o gry wideo. Jak tylko ktoś dostanie bana za oszukiwanie, niezależnie od tytułu, od razu krzyczy, że to pomyłka. W większości przypadków nie jest to prawda. Sam miałem podobne doświadczenie z New World, ale tutaj była prawda po mojej stronie, więc mnie odbanowali. A teraz poznajmy inną historię prawdziwą po stronie prawdy użytkownika Steamu o ksywie b00lin przez 2O. Jego historia zaczyna się w roku 2022, kiedy testował wersję beta Call of Duty Modern Warfare 2. Po kilku godzinach gry dostał bana. Nie przejmując się tym zbytnio, zgłosił się do supportu Activision, tłumacząc, że tak naprawdę odkrył bugi i pewnie dlatego to wyglądało, że oszukuje. Jednak wsparcie techniczne Call of Duty szybko odpowiedziało, że nie tylko podtrzymują bana, ale też banują mu całe konto Call of Duty ze wszystkich innych tytułów.
Tutaj muszę zaznaczyć, że sam osobiście bym też tak zrobił, bo moje doświadczenie z kodem jest takie, że połowa graczy to boty, druga to cheaterzy, bo przecież nie jestem takim słabym graczem tej gry, żeby non-stop przegrywać. Co ciekawe, b00lin próbował się dowiedzieć dokładnie, za co dostał bana, ale Activision powiedziało, że to jest sekret i nie chcą się z nim tym dzielić. B00lin powoli tracił do nich cierpliwość i postanowił pójść na drogę sądową. Najpierw udało mu się odzyskać pieniądze, a potem zaproponował ugodę. Nie będzie składał pozwu, jeśli oddadzą mu konto. Jednak nasz wspaniały moloch w postaci Activision nie chciał na to przystąpić. W takiej sytuacji sprawa trafiła do sądu i ostatecznie sędzia przyznał rację graczowi, nakazał odbanowanie konta oraz zwrot wszystkich poniesionych przez niego kosztów. Co ciekawe, informacje o tym, za co dokładnie został zbanowany, są tak tajne, że nawet prawnicy broniący Activision ich nie dostali. B00lin odzyskał swoje konto 8 stycznia tego roku. Całą jego historię możecie przeczytać na stronie antiblizzard.win i technicznie ja powinienem się z tego cieszyć, ale bądźmy szczerzy, to tylko konto w kodzie. Czy było warto tyle zachodu od nie? Nie wiem. Szybkie i jeszcze szybsze newsy. Fortnite walczy z wykorzystaniem botów do zdobywania wyższych rang w grze. Epic Games postanowiło zająć się nadużywaniem ich systemu w celu oszukiwania przy wspinaniu się po rankingach. Chodzi tutaj o tak zwane bot lobbies, które działają w prosty sposób. Użytkownik tworzy świeże konto, a następnie zaprasza na mecz swoje główne konto i rozpoczyna rozgrywkę razem. Każda pierwsza gra na nowym koncie w Fortnite zawiera boty, co znacząco ułatwia rozgrywkę i szybkie zdobywanie wyższych rang. Proste. Teraz Epic Games zamierza karać graczy, którzy stosują tą metodę. Manor Lords, hit od Grzegorza Stycznia, ma problem z programami antywirusowymi. Po kolejnej aktualizacji do swojego tytułu twórca wypowiedział się na temat zgłoszeń, że jego gra jest wykrywana jako wirus przez programy do tego służące. Potwierdził, że gra nie jest wirusem, choć ja bym tutaj mógł polemizować z powodu, ile czasu ona zabiera, ale niezależnie od tego zaznaczył, że jedynym rozwiązaniem problemu na chwilę obecną to dodanie jego tytułu do wyjątków w programie, które chronią wasz komputer. Grand Theft Auto 6 to zbawca tego świata, to już wiemy. Gracze tak bardzo wyczekują tej gry, że GTA 5 w ostatnich miesiącach notuje wzrost popularności, a biorąc pod uwagę, że gra wyszła ponad dekadę temu, to liczby, które generuje, naprawdę robią wrażenie. Średnia liczba graczy w ostatnich 3 miesiącach przekraczała 100 tysięcy osób, a tylko w miniony piątek było to aż 180. Serio, hype na GTA 6 jest gigantyczny.
I szczerze, trochę mnie to przeraża, bo jeśli Rockstar w końcu wypuści tę grę, a ona nie będzie leczyć raka, kończyć wszystkich wojen na świecie oraz nie sprawi, że schudnę, to ludzie uznają ją za klapę. A wszyscy chyba wiemy, że przynajmniej jedna z tych trzech rzeczy na pewno się nie wydarzy. Zgadnijcie, która. Pan Michael Doss, jeden z dyrektorów w Larian Studios, ostatnio dużo wypowiada się na Xie i właśnie udzielił wypowiedzi na temat zwolnień w BioWare'ze i zachowania EA. Stwierdził, że studia postępują źle, zwalniając pracowników niższego szczebla, podczas gdy w rzeczywistości większą odpowiedzialność za problemy ponoszą osoby na wyższych stanowiskach. Powiedział wprost, że firmy tworzące gry powinny być zarządzane jak statki pirackie. I trudno się z tym nie zgodzić. Czy to Ubisoft, czy to BioWare, jeszcze nigdy nie słyszałem o zwolnieniu prezesa czy wiceprezesa, który teoretycznie odpowiada za wszystko. Zwalniani są tylko zwykli majtkowie. Throne and Liberty rozpoczyna łączenie serwerów ze 107 do 25. To świetna wiadomość dla graczy, którzy nadal bawią się w ten tytuł, bo w końcu będzie można się poczuć jak w prawdziwym MMO, a nie w grze single player. Proces łączenia będzie przebiegał etapami. Pierwsza faza to połączenie domów aukcyjnych zaplanowana na 6 lutego. Następnie między 13 a 27 gracze otrzymają możliwość darmowego transferu między światami, a finalne scalenie serwerów nastąpi 27 lutego. Listę serwerów, które zostaną połączone, znajdziecie na oficjalnej stronie gry. Data4azeroth.com, strona, która kolekcjonuje informacje na temat danych z World of Warcraft, właśnie udostępniła listę najpopularniejszych ras w grze. I szczerze, nie jestem zaskoczony, choć wiem, że wiele osób będzie miało o to ból tyłka. Na pierwszym miejscu znajduje się Blood Elf, potem Night Elf, Human, Orc, Void Elf, Tauren, Troll, Undead, Dwarf i Draenei. Resztę możecie sprawdzić sobie sami. Moje dwa grosze? Sam grałem Blood Elfem, ale tylko dlatego, że to jedyna rasa po stronie Hordy, gdy ja oczywiście grałem, która mogła być paladynem. A wy jakie macie wytłumaczenie? I to wszystko na dzisiaj. Jeśli materiał Wam się podobał, dajcie suba, lajka, komentarz. Pa!